No cześć, witajcie.
No siemanko.
Słuchajcie, dzisiaj mamy dla Was coś zupełnie innego niż zwykle.
No jako że niedługo zbliżają się targi Rybomanii, my dostaliśmy zaproszenie, ale to było tak, że po prostu w krótkim czasie dostaliśmy je i nie jesteśmy w stanie, bo jak wiecie, że my mieszkamy w Anglii i nie jesteśmy w stanie sobie wszystkiego załatwić, czy to praca, czy coś tam i nas nie będzie,
Postaramy się w przyszłym roku na pewno być, także...
ale mamy dla Was niespodziankę.
Dokładnie, także...
Dostaliśmy darmowe wejściówki.
Dla 8.
Dla 8 osób.
Tak, dokładnie. Także...
I co? I one będą przesłane mailem.
Dokładnie.
Wybierzemy 8 osób, bo to jest 3 marca, to jest tylko na niedzielę, to jest jeden dzień.
Na jeden dzień, dokładnie.
I co? I po prostu je prześlemy, te osoby, które zostaną wylosowane, to prześlemy je mailem i sobie wydrukują, czy tam w telefonie sobie będą skanować, bo tam jest kod, ten barcode i tak to działa.
No słuchajcie, żeby właśnie wygrać te wejściówki, no zasady są proste. No, pod YouTube'em naszym trzeba napisać komentarz Rybomania z dużych liter.
Pod tym filmem, pod tym filmem.
Tak, pod filmem konkursowym Rybomania.
I wszystkie litery Rybomania trzeba napisać dużą literą.
Dokładnie.
Żeby później nie było problemów, że ten. To dużą literą wszystkie litery, wszystko musi być napisane.
Dokładnie, także konkurs będzie trwał od 15, czyli od dzisiaj, 15 lutego, od dzisiaj do 22 lutego piątku.
To następny czwartek jest. Następny czwartek.
Czwartek? No dobra, no to czwartek. Także, no nic. Warunki są takie, że trzeba subskrybować kanał, komentarz Rybomania, no i 22 będziemy losować, wybierzemy 8 osób. No i te 8 osób otrzymają od nas maila. Oczywiście te osoby, które wygrają, muszą nam przesłać maila od siebie najpierw.
No, muszą z nami się skontaktować, żebyśmy mieli maile do was i ten.
Tak, tak. No i wtedy odeślemy im wejściówki.
I wtedy prześlemy wejściówki.
Tak jak mówiliśmy, wejściówki są na 3 marca. Także, no nic, co. Życzymy powodzenia.
Tak jest. I no i nie spotkamy się w tym roku na pewno.
No ale postaram się na kolejny rok.
Ale w przyszłym roku się postaramy.
Także i bardzo dziękujemy za zaproszenie.
Tak jest.
Także trzymajcie się i powodzonka.
Na razie, cześć.